Od początku maja w Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych im. Jana Pawła II w Czarnem trwają egzaminy maturalne. Właśnie zakończyła się część pisemna matur, a część ustna potrwa do końca maja. O tym, jak przebiegają egzaminy w czarneńskiej szkole, opowie dyrektor placówki pani Arleta Chmara-Władyczak.
Do egzaminów maturalnych z przedmiotów obowiązkowych przystąpiło około 60 uczniów, w zależności od przedmiotów. Oczywiście najwięcej z przedmiotów obowiązkowych, czyli język polski, matematyka, języki obce. Uczniowie nasi wybierali również przedmioty w zakresie rozszerzonym. Zdawali uczniowie język polski rozszerzony, język angielski rozszerzony, matematyka na poziomie rozszerzonym. Największym zainteresowaniem, jeśli chodzi o przedmioty dodatkowe, cieszyła się biologia. Tutaj spora grupa naszej młodzieży zdawała, ale są to uczniowie, którzy planują studia rozpocząć właśnie w takich kierunkach, gdzie biologia jest przedmiotem obowiązkowym przy rekrutacji na uczelnie wyższe. W dniu dzisiejszym kończymy pisemne egzaminy maturalne. Jest to informatyka. Czterech uczniów zdaje na poziomie podstawowym, a dwóch uczniów zdaje na poziomie rozszerzonym. Pragnę zaznaczyć, że są to właśnie uczniowie technikum informatycznego, które wydaje mi się, że bardzo dobrze przygotowuje do tego egzaminu i mam nadzieję, że te wyniki będą bardzo dobre. Cały egzamin maturalny w naszej szkole kończy się 27 maja ustnym egzaminem z języka polskiego. Wyniki egzaminu maturalnego wszystkich uczniów w całej Polsce znane będą pod koniec czerwca. Uczniowie będą je odbierać w swojej placówce, w tej, której zdawali ten egzamin maturalny. Wyniki są w formie zaświadczenia, na którym są przedstawione wyniki procentowe, czyli jaki to jest procent z języka polskiego, matematyki, języka obcego, z tych obowiązkowych, jak również z przedmiotów dodatkowych.
Ostatnim egzaminem pisemnym w Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych w Czarnem była informatyka, do której przystąpiło 5 uczniów. Jednym z nich był Patryk Tymaszkiewicz.
Egzamin był dosyć prosty, ale zaskoczyły mnie i kolegów ostatnie dwa pytania dotyczące bazy Access typu redundancja. Gdyby ktoś się zainteresował tym, może sobie wygooglować. Brałem udział, jak to wiadomo, w podstawce. Matematyka, język polski, angielski na poziomach podstawowych i dodatkowo matematyka na poziomie rozszerzonym i teraz właśnie pisałem informatykę na poziomie podstawowym. Co do podstawek, myślę, że w tym roku wszystkich zaskoczył potop i wesele. Także to była całkiem nowość. Jeżeli chodzi o matematykę, zadania zamknięte były bardzo proste. Myślę, że każdy mógł sobie z tym poradzić, nawet jeżeli nie jest szczególnie uzdolniony w kierunku matematyki. Jeżeli chodzi o otwarte, myślę, że niektóre zadania były troszeczkę przesadzone na ten poziom. Typowo zadanie na przykład z turystą to jest typowo zadanie fizyczne, więc... <laughs> Jeżeli chodzi o angielski, to był bardzo łatwy, tak samo egzamin ustny. Jestem dosyć bardzo pozytywnie nastawiony, ponieważ wszystkie z egzaminy są ponad 50-60%. Angielski tam myślę, że sięgnie koło 90. Polski zależy od wypracowania, bo było troszeczkę lania wody w potopie. <laughs> Myślę, że to wszyscy maturzyści tak mieli. No i matematyka, popełniłem kilka tam błędów. Kieruję się właśnie na Politechnikę Koszalińską, będę kontynuował informatykę tutaj z kolegą Krzyśkiem. No i dalej planuję z tym kierunkiem wiązać przyszłość, a konkretnie z programowaniem. Ogólnie myślę, że wprowadzenie matematyki do matury jest dobrym rozwiązaniem, żeby ukierunkować też ludzi w miarę tak na kierunki techniczne, bo kiedy matematyka nie była obowiązkowa, pojawiło nam się dużo humanistów, którzy wyjeżdżają sobie za granicę na zlewozmywaki, bo u nas jest przesyt. No i wiadomo, a jak na przykład ktoś już podłapie ten kierunek techniczny typu coś związanego z fizyką, matematyką, już ma większą szansę ogólnie na pracę niż możliwość właśnie niż jakiś McDonald's i za 5 zł za godzinę.
Trudno nie przyznać racji tegorocznemu maturzyście. Zarówno przed nim, jak i przed jego rówieśnikami pozostały jeszcze tylko egzaminy ustne. Niemniej życzymy powodzenia i wytrwałości w realizacji życiowych planów.